Witamy serdecznie do naszej dom, tak? Davina Reeves Ciara i
Witamy w naszym domu. Irek. Szefirek. Szefirek, żywienie terapeutyczne, Davina, żona, mama
Reeves Ciara i tak.
i nasi stali, mniej stali bywalcy, czyli artyści prawdziwi, o których będziemy dzisiaj wspominać.
Ale najpierw ja muszę ci robić wstęp, dobra?
Rób mi wstęp.
Co?
Rób mi wstęp.
Dobrze. Witamy do naszego domu. To nie jest dokładnie nasze domu.
Witamy w naszym domu albo...
Witamy w naszym domu. To jest nasze zastępcze kuchni. Jeszcze nie do końca mamy nasze kuchnię, ale będzie. Ale nie czekamy na nasz program, aż to mamy kuchnię, tak?
No, cała historia z tą kuchnią, ale już jesteśmy blisko, już jesteśmy bliżej niż dalej.
Zdecydowaliśmy. Już trzymamy kciuki, że będzie.
Mamy podłogę zrobioną.
No tak. Ale lecimy, tak? I dzisiaj mamy bardzo ważny temat i bardzo blisko do naszej serca, bo jesteśmy trochę z Amerycy też. Ty też, 22 lata tam mieszkałeś.
No nie tylko amerykański problem.
Tak, całe świecie.
Myślę, że coraz więcej
Oh no, wszędzie.
będzie aktualny w Polsce, ponieważ właśnie śledzimy, co się dzieje w Ameryce i próbujemy naśladować.
Tak.
Te złe rzeczy też powtarzamy niestety za nimi.
Tak, i chodzą tutaj.
Czyli problem po angielsku diabetes, cukrzyca.
Czyli cukrzyca. Diabetes. I to nawet brzmi tak. Diabetes, diabetes, diabetes.
Groźnie. Groźnie brzmi, ale okazuje się, że nie jest taki groźny problem i wbrew teoriom naukowym i pseudonaukowym jest do wyleczenia, zaleczenia, poprawienia, naprawienia, jakkolwiek byście chcieli to nazwać.
I możesz...
Można temu zapobiec. Oczywiście profilaktyka, czyli to, co my, za czym stoimy, profilaktyka, terapeutyczne żywienie.
Mhm. Terapeutyczne żywienie, tak?
Po raz kolejny TeraFood.
Mhm.
Chcesz
Ja mam pytanie, bo mówią lekarze, że jak masz type 1, typu 1 cukrzyca, to jest nie do wyleczenia. To jest prawda, czy to jest jakiś mit?
Też zupełnie, zupełnie bym się z tym nie zgodził, ale dzisiaj będziemy mówić o tym drugim, o tym łatwiejszym do naprawienia
Więc drugi typie.
typie, tak, bo to jest bardziej popularny i więcej o nim wiemy i wiemy, co działa, co nie działa.
Mam pytanie, bo ja będę dzisiaj zachowywać jak naszych widowców. Na przykład, co to jest cukrzyca i jak ja dostanę, czy ja mogę mieć cukrzycę, czy każde dziecko, jaki jest powodu i jak możemy to zaczynać nie tylko leczyć, tylko odpornąć?
Zapobiec, czyli profilaktyka, tak?
Tak.
No to, o czym mówiłem.
Także.
Profilaktyka.
I co to jest cukrzyca?
Co to jest cukrzyca? To nie wystarczyłoby nam tutaj czasu, żeby powiedzieć, co to jest.
Tak. Tak?
Poza tym są lepsi fachowcy ode mnie, którzy wchodzą w szczegóły tego.
Mhm.
Mnie za bardzo nie interesuje, co to jest cukrzyca, tylko jakie są objawy jej, czy można temu zapobiec
Aha.
naturalnymi sposobami, bez uszczerbku na zdrowiu, bez uszczerbka na zdrowiu z innej strony, czyli tak nie robimy tego, co robią firmy farmaceutyczne, że wyleczymy to, a zniszczymy 10 innych rzeczy.
Mhm.
Nie, powoli, profilaktyka wiadomo, pierwsza rzecz, ale jak już masz problem, to profilaktyka to jest już falstart.
Tak.
Także co robimy? Ok.
Okej.
A może kilka rzeczy pozakuchennych, przedkuchennych, które może każdy właściwie zrobić, bez wchodzenia jeszcze do kuchni, bez myślenia.
Na przykład.
Dużo jest do zrobienia w kuchni i o tym za chwilę, ale
Okej, ja jestem normalną osobą. Ja obudzę rano.
normalna
Co mam zrobić teraz, żeby...
i sprawdzasz insulinę i się okazuje, że masz problem.
Tak?
Sprawdzasz nawet nie insulinę, cukier sprawdzasz i okazuje się, że masz albo taki, albo taki.
Sprawdzałam. I mam wysoki dzisiaj.
No to jak masz wysoki, to masz jeden problem, a jak masz niski, to masz ten sam problem, ten sam problem w innej formie. Czyli to ci pokazuje, że insulina nie reguluje tego cukru we krwi. Czyli ten cukier, jak go zjesz i jak jest nieodpowiedni cukier, to ci skacze w górę.
Okej. Okej.
A jak z kolei go nie zjesz, to się czujesz letargiczna i idzie na dół.
Na dół.
A
Hipoglikemia i hipoglikemia.
tak, a jest w zdrowym ciele jest taki hormon, czyli substancja, która się wydziela do krwiobiegu bezpośrednio, który się nazywa insulina.
Aha. Aha.
I ta insulina reguluje cały łańcuch różnych reakcji biochemicznych w ciele i ten cukier jest w stanie zatrzymać w pewnej granicy, że normalnie funkcjonujesz, budzisz się rano, i twój cukier jest na pewnym poziomie, jesz,
Okej. Mhm. Także normalni ludzie mają swoje cukrzycę.
nie mają skoków.
Aha, i między to i to normalni ludzie tak żyją.
Mają skoki.
Mniej więcej. Mają minimalne skoki, też zależy od tego, co jesz.
Na przykład.
Na przykład nasze dzieci, widzisz, że jak zjedzą, rzadko im się to zdarza, ale jak zjedzą ten najgorszy cukier, czyli ten
Tak, wiem, o co ci chodzi. I nagle ja wam dam.
syrop fruktozowo, kukurydziany syrop fruktozowo, high fructose corn syrup.
Tak. High fructose corn syrup. Ja wam dam przykład. To jest ten. Jem, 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 jestem dziecko i nagle lody i jest tak.
Lody. Śmieciowe lody.
Bawimy się, bawimy się, co robimy, co robimy?
Świr.
I później jest ten.
A za chwilę
Mamo, ja chciałam to i dostałam to. I
Aha, a za chwilę idzie odpoczywać albo spać.
tak. Spać. Tak.
To jest typowy przykład, jak nawet wśród dzieci czy wśród dorosłych, którzy nie mają problemu jeszcze, a jest to ewidentne, że ten cukier, jakość tego cukru, który jecie, może wam wpłynąć na ten cukier we krwi.
Dlatego tak. Mhm.
Ale chciałem powiedzieć przed kuchnią, zanim wejdziemy, bo już widzę, że tutaj wchodzimy.
Okej, także dobra. Tak. Przed tym.
Przed kuchnią. Przypomina mi się film, który widziałem o Kubie, jak Kuba straciła dostęp do oleju. Federacja Rosyjska przed rozpadkiem wspierała Kubę. I jedną z rzeczy, którą im dawali, czy tam sprzedawali tanio, była ropa naftowa. W momencie rozpadku się tej Unii, tej federacji, Kuba straciła ponad 90% swojej ropy naftowej. Czyli jakie konsekwencje?
Mhm.
Szeroko idące konsekwencje. Mnie akurat interesuje tutaj wątek, który nas połączy z dzisiejszym tematem, czyli z cukrzycą. Kuba nagle traci olej, nie mają jak ludzie dojeżdżać do pracy, inwestują w tanie rowery z Chin. Każdy taki rower, każdy może mieć, kto jeździ do pracy, dostaje ten rower, zaczyna podróżować do pracy kilka kilometrów dziennie w dwie strony. I co zauważyli kubańscy naukowcy?
Że.
Że procent cukrzyków im spadł w przeciągu 2 miesięcy dramatycznie. Czyli wyleczyli cukrzycę narodową, bo to był ich problem wielki, tym, że się zaczęli ruszać.
Aha. Bo nie rusza. Aha, no widzisz.
Także zanim wejdziecie do kuchni, możecie sobie pomyśleć, ok, co robiłem dzisiaj?
Mhm.
Ruszałem się, albo co zrobię później, po śniadaniu, przed śniadaniem. Najskuteczniejsze ćwiczenia fizyczne są przed śniadaniem i szczególnie jeśli chodzi o stymulację insuliny i stymulację metabolizmu, hormonu wzrostu. Jeśli macie miejsce przed śniadaniem, jeśli macie siłownię albo macie gdzie pobiegać, idźcie i zróbcie to przed śniadaniem. Szklanka wody, piżamę ściągnąć, spodenki włożyć, pobiec i wtedy dopiero wrócić do kuchni.
Mhm.
Tam się kilka rzeczy stanie ważnych
I to jest przeciw cukrzyca.
i to jest typowe ćwiczenie przeciwcukrzycowe. To będzie takie, które Wam zwiększy bicie serca, takie, które spowoduje, że się spocicie, czyli cardiovascular Jak się mówi po polsku?
Ćwiczenie. <laughs> Spytasz mnie? Ja nie wiem.
No na przykład jogging, czyli lekki bieg, taki trucht.
Ćwiczenia?
Albo pływanie, jeśli ktoś pływa, albo jazda na rowerze, albo nawet szybki spacer.
Aha.
Zależy, gdzie jesteście, w którym miejscu.
Aha.
Nie.
Albo na rowerze do pracy.
Albo na rowerze do pracy.
Tak jak Kuby.
Nie polecam tutaj, żeby ktoś, kto ma problem z wagą, czy tam dawno nie ćwiczył, nagle próbował robić półmaratonu czy maraton. Nie o to chodzi, to trzeba stopniowo zbudować, także delikatnie.
Tylko powoli. Okej.
I zacznijcie może od ćwiczeń, które wam nie będą powodowały stresu na ścięgna i
Okej. Także powiedz mi tak, także jak ja już obudziłam i chodziłam już pływałam, lubię, dobra.
na kości. Idziesz pobiegać albo popływać. Mhm.
Później chodzę do kuchni i szef Irek, co mogę robić, na przykład na śniadanie, żeby uniknąć możliwości na cukrzycę? Typu drugie.
Co możesz robić teraz? Tak, na pewno większość z oglądających, i to wiemy już, że są świadomi.
Tak. Tak.
Także nie mówimy do przeciętnego, bo niestety patrzymy się na to, co się je w Polsce i to jest masakra. Bułeczki pszenne, parówki i tak dalej. Od rana do wieczora.
A to nie wszyscy.
To stamtąd wejście w to, co my tutaj robimy, byłoby trudne i potrzebowałoby kilku kroków pośrednich. Bierzemy pod uwagę
No to już.
świadomych konsumentów i świadomych tych, którzy nas oglądają. Wracając z tego biegu, wykopcie sobie mniszka. I tego nie mogę zbyt wiele powiedzieć o tej roślinie, bo to jest tak wspaniała roślina i jest za darmo. Nie trzeba jej uprawiać, jest wszędzie w Polsce, jest tylko kwestia znalezienia w miarę czystego trawnika albo łąki, wzięcia łopatki, bo on nie będzie się wam chciał wyrwać z korzonkiem, a korzonek jest tutaj bardzo ważny, żebyście go dostali jak no idealnie cały korzonek, całą roślinkę.
Mhm.
Mniszek lekarski, po prostu strata słów.
Pięknie.
To jest gwiazdor nasz i to jest dzisiaj nasz gwiazdor i był już w poprzednich odcinkach i będzie w dalszym ciągu. Chcę podkreślić, że to jest roślina, za którą się nie płaci, jest za darmo, każdy ma do niej dostęp w Polsce i właściwie na całym świecie.
Za darmo. Mhm.
Jest wysoko, wysoko, wysoko lecznicza, wysoko terapeutyczna na różne dolegliwości.
A mam pytanie.
Ale tutaj w dzisiejszym naszym pytaniu
Szybkie pytanie, tak. Jak jestem w Warszawie na przykład, czy mogę chodzić do park łazienkowy i kopnąć tym i używać?
możesz. Możesz. W Parku Łazienkowskim. Ja robiłem takie badania, gdzie się pryska. W Warszawie jest kilka miejsc, gdzie się pryska, ale Większość trawników jest niepryskanych w Warszawie. To musielibyście zadzwonić do władz miasta i się dowiedzieć.
O.
Pryskacie? Gdzie pryskacie? Powiedzcie mi, to tam nie będę zbierał mniszka. Albo wyjść za miasto, czy przebiec się i takie nawet dwa mniszki możecie przynieść w kieszeni na śniadanie. Możecie go zjeść surowego. Tam jest pewna wspaniała gorzkość i do tego wasz smak dojrzeje, żeby to docenić.
Smaczne. Mhm.
A może na razie jest to nieistotne, bo macie problem, więc ten smak się staje drugorzędowy. My z Dawiną kochamy gorzkie, kwaśne, dziwne.
Mhm.
Ja jeszcze lubię słodkie, ona mniej.
Wow.
Gorzkość, ale też w słodycz przechodząca.
Tak, gorzkie. I możemy pokazać tutaj, bo tutaj jest ten mleczko tak chodzi i to jest ten gorzki smak.
Mleczko takie mniszkowe. Mhm.
I teraz jaki byś chciał pokazać dzisiaj przepis? Lubimy słów przepis, bo to jest...
Przepis, właściwie żadnych przepisów nie przygotowaliśmy, bo jak zwykle jesteśmy nieprzygotowani, ale jesteśmy przygotowani, bo tak, bo Davina nie lubi improwizować, a ja tylko improwizuję.
Ja nie lubię. Ale to jest jego program, ja tylko jestem sidekick, tak?
Więc kocham cię. Mniszek lekarski, jeszcze raz wam to muszę powtórzyć, jest za darmo. Żadna roślinka z Lidlowego ryneczka nie zbliża się, nawet nie dochodzi mu do pięt tej roślince.
Lubimy za darmo. Mhm.
To jest potęga, to jest inwestycja, to jest wasze ubezpieczenie na zdrowie, wręcz powiedziałbym ubezpieczenie na więcej niż zdrowie. Dla wszystkich, dla dzieci, dla dorosłych, dla chorych, dla zdrowych. To jest wasza rzecz i jest za darmo. Co robimy?
Ja myślę, że coś śniadanie, tak.
Śniadanie. Nietypowe śniadanie, ale robimy. Świadomi.
Bo teraz Irek biega. Biega i szybko mogę powiedzieć.
Właśnie ja to...
I my jemy dzisiaj, codziennie, dzisiaj akurat nie, ale codziennie jemy na śniadanie.
Dwa mniszki, dwa malutkie mniszki tutaj są.
Takie. Dwa. Mhm. I?
Rzeczywiście to mniszek przeze mnie mówi teraz, bo my codziennie to pijemy, to śniadanie. To będzie płynne śniadanie.
O.
Kolejny do odcinka śniadankowego. To jest roślinka, która z nami jest w domu.
Mhm.
Jak zobaczycie tutaj z tyłu, to jest główna, to jest matka tych, które są tutaj z tyłu. Jak zobaczycie, tutaj są z tyłu, jest mnóstwo ich, około 10.
Dzieci!
To są jej dzieci. Każdego z tych można wyciągnąć, wsadzić do dużej donicy i on po 2-3 latach będzie tej wielkości. I okazuje się, że po 2-3 latach on dostaje te właściwości terapeutyczne. Także co robimy? Tutaj tego najstarszego liścia odcinam od spodu, tej największej rośliny.
Także od spodu jest... Aha, od spodu jest najstarszy.
Te będą do przesadzenia. Tak, te od spodu są najstarsze. I jak popatrzycie się Z boku to już są listki, tu może jest ich z 50, które już zjedliśmy z Dawiną przez ostatnie 4 lata, może 5 lat.
Dobra. Tak.
I on sobie dalej żyje, ja go tutaj delikatnie nacinam, urywam. Aloe vera barbadensis to jest najbardziej popularny nie jest w Polsce, są inne. Ten jest najbardziej terapeutyczny.
O.
Robi się z niego preparaty, ludzie próbują wyciągać z niego różne rzeczy i sprzedawać je jako najlepsze, ale ja proponuję w całości, tak jak jest, ze skórką, z kolcami, bo też są teorie, że trzeba wygrzebać ten miąższ i tylko tamten, nieprawda. W skórce też jest dużo, co prawda o wiele bardziej gorzkich rzeczy, ale też nie mniej terapeutycznych.
Właśnie, właśnie.
Davina, jak widzieliście już kiedyś, ona to na twarz wszędzie sobie tą skórą, a ja dzisiaj do naszej preparacji, dzięki.
Mhm. Ale szybko szef jest z powrotem w kuchni.
Nie jestem szybki. Nie jestem szybki, ale nieważne.
Szybciej niż ja, także.
I to moglibyście zblendować z samą wodą i to już jest super śniadanie. Tam są substancje, tam są węglowodany, tam są węglowodany, które nie są węglowodany, czyli cukry, które nie metabolizują się tak jak większość śmieciowych cukrów, które wręcz jak gdyby tylnymi drzwiami wam poprawią sytuację cukrową.
Mhm.
A mniszek oczywiście stymuluje wątrobę, bardzo ważny organ. Ta z kolei będzie wpływała na inne organy wydzielania wewnętrznego, między innymi na pankreas, czyli pankreas po polsku
Pancreas, pancreas. Możecie dać nam jakieś
trzustka, na trzustkę, która produkuje insulinę, czyli to jest ten nasz dzisiaj nasz temat.
Trzustka. Aha.
Insulina, cukier, trzustka, ale też wątroba, bo one współpracują ze sobą bardzo blisko.
Trzustka.
Także poprawicie funkcje wątrobowe, automatycznie poprawiacie trzustkę. W skrócie, żeby nie wchodzić zbyt...
Dobra, co jeszcze potrzebujemy?
Tutaj ja bym to wzbogacił o dobre tłuszcze, czyli tutaj w tym przypadku to jest dobrej jakości olej z oliwki.
Mhm.
Możecie użyć lnianego oleju, możecie użyć masła kokosowego
Mm.
albo jakiegokolwiek świeżego oleju roślinnego, jaki macie.
Mhm.
I żeby trzymać tą preparację prostą, to ja bym tutaj skończył. Wodę tylko.
Dam ci wodę.
Odrobinę wody.
Mhm.
I to może być wasze cukrzycowe śniadanie.
Okej.
Teraz dla tych, którzy mają problem, zauważycie, że dzisiaj w programie nie ma na naszym stole słodzików. Nawet tych najlepszych, czyli miód i inne, o których często mówimy, ksylitol. Bo jak macie problem z insuliną, z cukrzycą, to bym wam radził wyeliminować je albo zredukować do minimum. Jedynym, o którym powiemy później, tutaj to jest takie zioło właściwie. Davina wie więcej na ten temat. I też wie od strony doświadczenia, bo ona sobie słodzi tym rzeczy.
Tak, ja bardzo lubię stevia. To ludzie...
Stevia po polsku.
Stevia. Aha, stevia po angielsku.
Amerykanie ze swoim stevia.
Stevia, no właśnie, stevia. Ja lubię ten smak, ale jest taki specyficzny, słodki, taki bardzo słodki smak. Także polecam, żeby używać mniej niż byś myślał, bo szczypta, taki tyle.
Szczypta. Dosłownie tyle posłodzi cały litr herbaty.
Tak. Nie, bez przesady, ja lubię, także ja używam więcej, ale żeby zaczynać, myślę, że masz rację, żeby szczypnąć, żeby posłodzić, nie zasłodzić, bo to jest specyficzny smak.
Wiem. Jeszcze tutaj widzę, że to mogę użyć. To mi się przyda, bo to jest nasza wspaniała sól morska, francuska, atlantycka, celtycka, prastara, wydobywana starymi, prastarymi metodami z najlepszego, z najczystszego wybrzeża na świecie.
O tak. Coś jeszcze?
Już o niej mówiliśmy, jeszcze o niej wspomnimy. W każdym razie odrobinę tej soli jest w naszej preparacji. I tyle, i kręciołek.
O. I pijemy.
I tutaj na myśl mi przyszła książka, która mówi, bo zacząłem i na chwilę przestałem, gdzieś indziej poszedłem z tym, ale chcę skończyć. Dlaczego aloes? Tutaj są w aloesie między innymi są cukry, które leczą. I jest nawet książka napisana po angielsku Sugars That Heal. Czyli cukry, które leczą. I to nie są cukry proste, to nie są cukry złożone z podwójnych kręgów, takie jak fruktoza czy sacharoza. To są polisacharydy, czyli cukry złożone, długie łańcuchy, skomplikowane struktury. Cukry, które są właśnie w niewielu naturalnych, w niewielu roślinkach i żyjątkach, można by było powiedzieć, żyjątkach, roślinkach, bo grzyby to ani tu, ani pasują, ani...
Mhm. No, no tak.
W każdym razie w naszych polskich grzybach one są, w aloesie, a jeszcze w kilku roślinkach. Zdrowie. To jest zdrowie, to nie jest smak. Tutaj to jest preparacja gorzka, intensywnie gorzka, mniszek i aloes to są super gorzkie rzeczy. Do tego możecie się przyzwyczaić, szczególnie jak macie problem. Myślę, że ten problem jest ważniejszy niż smak. Zdrowie.
Mhm. Dobre.
Przykład śniadania dla kogoś, kto ma problem z cukrzycą. Moglibyście sobie zrobić nawet litr tego, jeśli potrzebujecie to więcej, i popijać sobie, chociaż takie już zblendowane powinno być wypite w przeciągu pół godziny
Mhm. Ale też możemy powiedzieć, że to może być na przykład twoje przedśniadanie.
albo przed śniadaniem.
Możesz to pić i później, powiedzmy za godzinę możecie czekać i jeść coś zdrowego albo mniej zdrowego, ale to i tak będzie ci poprawić wiele rzeczy. Także nie martw się jak, o, ja nie dam rady, jestem głodna. No to dobrze, jedz normalne, ale to przed śniadaniem.
Przed śniadaniem. Przed śniadaniem i po kolacji.
Tak.
I co często klientom polecam, te najmocniejsze rzeczy, albo żeby jak najlepiej funkcjonowały, żeby rzeczywiście jak najmocniej, to pierwsza na czczo, ostatnia wieczorem, żeby miała czas w takim prawie pustym przewodzie pokarmowym sobie popracować, najlepiej się wchłania wtedy.
O tak. Na czczo. Tak. Mhm.
Więc medycyna zamiast tabletki.
Tak, i trochę tańsze.
I tutaj nie polecam, bo jak z lekarzami pracujecie, to ja się nie znam na tym, to jest inna sprawa. Nie polecam, żebyście odrzucali tabletki.
Mieszać.
To jest po prostu medycyna naturalna, ziołowa, która działa, przypuszczam, na tą konkretnie, na ten problem, czyli cukrzycę, o wiele lepiej niż jakakolwiek tabletka na rynku.
Super. Ja bym chciała poprosić o coś.
Pomysł.
Tak, ja mam pomysł.
Mam, ja też.
Tak? Kto pierwszy?
Mów pierwszy. Mów pierwsza.
Dobrze, bo jestem dziewczyna.
No.
Dobra. Ja bym chciała coś poprosić pan szef Irek o coś słodkiego, bo czasem rano ludzi obudzą i chcą, wiesz, coś, no ja mówię o niego.
Ja.
Także możesz na przykład z stewią albo z stewią i jagody. Ja myślę, że możemy coś tworzyć.
Mogę, ale chcę powiedzieć tutaj taką dygresję bardzo ważną, że ten problem, czyli ten problem insuliny, ten problem cukrzycy, może być też podleczony albo poprawiony samym tym, że świadomie wprowadzimy błonnik.
Jakie?
Taki prosty, zwykły, wegetariański, nietrawiący się błonnik, czyli co na przykład garść trawy.
Siemniany?
Tak jak krowa na czterech łapach i trochę tej trawy zjeść.
Ja nie przypuściłam, że będziesz tak.
Nie, zielenina, czyli green leafy vegetables, czyli
Okej. Jarmuż, szpinak.
zielone, na przykład jarmuż, szpinak, rzeczy, które mają dużo.
O.
Niestety nic nie równa się, niestety, nic nie równa się kolejnej naszej gwieździe, jeśli chodzi o zawartość błonnika, to jest borówka czernica. Jej jagody tej borówki czernicy mają kilkaset razy więcej błonnika niż druga rzecz na liście. Także jeśli możecie, to garstka takich jagód borówki czernicy to jest dużo błonnika, ale możecie go znaleźć też w wodorostach, w zieleninie takiej jak jarmuż.
A też
Nie musicie tego jeść surowego, to może być w zupie.
i musimy też powiedzieć, że zawsze polecamy lokalne rzeczy. Zawsze.
Lokalne w miarę możliwości.
I to jest u nas, ja mówię teraz u nas, bo jestem Polką, u nas w Polsce, w lesie. Możesz chodzić tam bezpośrednio i sami możecie to.
Tak.
No to zawsze polecamy lokalne, tak? I co myślisz jeszcze o jagody?
Lokalnego błonnika mamy wszędzie pełno. Oczywiście borówka czernica.
Mhm.
A i teraz mi się przypomniało, miałem wiele dyskusji na ten temat. Dlaczego błonnik, który się nie trawi, co on robi? Jaki ma sens?
No tak. Dlaczego?
On się nie trawi, on przechodzi przez nas i wychodzi z nas w nienaruszonej formie.
Mhm.
Nie mamy struktur, nie mamy substancji, które go mogą strawić i jakąś energię nam dać, ale tu nie o to chodzi. Tu właśnie chodzi o to, żeby on został niestrawiony w przewodzie pokarmowym i trzymał i powoli wypuszczał cukry. Czyli sama ta fizyczna jego obecność w przewodzie pokarmowym to jest ta osłona, żeby nagle masa cukru się nie zaabsorbowała do krwiobiegu i nie wyskoczył nam cukier.
Aha.
Ten błonnik będzie go powolutku puszczał, bo zanim enzymy wejdą w głąb i zaczną go trawić, czy tam uwalniać, to upłynie czas.
Pomału.
I to jest czasowa.
Ja myślę, że to jest bardzo ważne, żeby
Tak, także dlatego błonnik, jedzenie lokalne, czyli wszystko to, co jest gdzie.
tutaj, u nas w Polsce i w naszej ogrodzie.
Żywienie terapeutyczne, Terra Food.
Tak. Słuchajcie, mamy wiele więcej do powiedzenia na ten temat cukrzycy, także będziemy wracać do tego, ok? To jest pierwszy odcinek, będzie drugi część za chwilę.
Druga część za chwilę.